Hej, witam was serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku z PYLife, moi drodzy. Dziś zrobimy sobie test zarobku, zobaczymy sobie, ile można, ile zrobię przez godzinach na nowych beczkowozach, otwartych niedawno beczkowozach, czy tam cysternach. Tu się w ogóle niezłe dymy dzieją, ale to nieważne. Tak no, tak jak mówię, przed, przed godziną będę pracował na beczkowozach, zobaczymy, ile uda mi się zarobić. No, to bez zbędnego przedłużania, zacznijmy. W ogóle tu jakieś dziwne cienie te beczkowozy mają. Gdzie tu się respi beczkowóz? Hmm. A tam, tam jest, dobra, tam jest jakiś. Nie, tu. Jak chwila, moment. Dobra, niestety, niestety, niestety tutaj mała porada, tu się beczkowóz niestety nie respi, zapomniałem o tym na śmierć, bo tak długo tej pracy nie było. No ale tutaj jeden koleś zrezygnował, więc odszedł, więc tu wezmę, no za dobry stan to nie jest. Chyba jednak sobie weźmiemy innego, czekajcie. Okej, dobra rada numer dwa, w tamtym miejscu nie respią się no, ża- żadne te cysterny, no i też nie warto brać porzuconych, bo zawsze coś z nimi jest nie tak. Mam już normalną cysternę, więc cel jest tam, a tam koło tego, koło L V widzę. Dobra, możemy sobie pojechać. Tak jak mówię, zrobimy sobie test zarobku, zobaczymy, ile przez godzinę, równą godzinę jest, zobaczmy tylko, która jest. O, jest akurat równo dwudziesta druga. Zobaczymy, ile do dwudziestej trzeciej uda mi się zarobić. Fajna godzina pełna jest, to będzie łatwo, no, żeby się nie pomylić. Zobaczymy, ile, ile, do ile uda mi się zarobić. Sorry, się zawiesiłem trochę. Więc nie mam na razie nic do powiedzenia. No, małe cięcie. Okej, kończę właśnie pierwszy kurs. Jeszcze chciałem poruszyć jeden temat, mianowicie, no, pewnie niektórzy się zastanawiają, że tak, że tak rzadko odcinki, nie to, co, co kiedyś było, no. No to dlatego, słuchajcie, bo już, no, szczerze mówiąc, nie ma tak za bardzo co nagrywać, żeby robić codziennie odcinki, tego typu rzeczy. No niestety wygrałem jak zwykle. No, dlatego są takie, no, no odcinki są tak, w te, tak jak jestem w stanie nagrywać coś ciekawego, bo nie chcę też, nie chcę też pokazywać, wiecie, głupot jakichś, jakiś byle czego. Dobra, no, jakiego dziadostwa nie chcę pokazywać, no więc no. Tak jak dam, dam radę, tak nagrywam, ale też najwyżej jak się będzie robić czegoś innego, jeszcze miałem, możemy trochę zacząć w końcu nagrywać Yandere, no wiem, że dawno Yandere nie było. W ogóle ciekawe będzie wyświetleń. W ogóle zauważyłem ostatnio ciekawą rzecz, że jeden e, odcinek z retro z telewizorów miał więcej wyświetleń niż jeden z odcinków z Pyla. No, trochę to dodaje do myślenia. No cóż, no. Jest jak jest, no co zrobić? Mówiąc szczerze, też tak nie patrzę jakoś tak bardzo, żeby mieć jakiś, być jakimś wielkim youtuberem, jakieś cuda. Ja to robię tak dla przyjemności, ja to robię dla was, no. Dla samej przyjemności. Jakoś nie myślę o tym, żeby być jakimś wielkim youtuberem, no.
Kilkaset subów, no ja jestem zadowolony z, z każdego suba, mówiąc szczerze, ja tam, wiecie, nie patrzę, żeby... Nie patrzę na te liczby, jak, żeby no, jakiś wielkim być, coś takiego. Jakiś nie wiadomo jak sławny, nie uważam, nie uważam się za jakiegoś bardzo sławnego, no. Myślę, że będzie też coś ciekawego, no jak myślę, bo myślę, będą jakieś eventy, just mam nadzieję, że zrobię jakieś odcinki z eventów. W ogóle kolejny odcinek, mam, zapowiem, będzie ciekawy, bo sprawdzimy sobie fajną ciekawostkę. Nie uniwersal, nic, sprawdzimy sobie coś, co może być praktyczne, jeśli, jeśli się uda to wykonać. Tylko, tylko znajdę jakąś osobę chętną z premką i, i sobie sprawdzimy jedną ciekawą rzecz. To już mogę zapowiedzieć. No i co tu jeszcze zapowiedzieć? No jak mówię, no jeszcze mam nadzieję, jakieś auto się będzie kupować, to się, to się też coś tam pokaże, no I D, no od razu powiem I D, nie wiem, czy kupię jeszcze jakieś I D, bo teraz patrząc na dzisiejsze ceny, to trzy cyfrówki, no chyba trzy cyfrówki są już praktycznie skończone, jeśli chodzi o taką normalną dostępność. Czterocyfrówkę, no nie wiem, zamiar bym szukać oceanika, no był taki plan, żeby znaleźć oceanika i tam wymienić za takiego, co w pięćdziesiątym odcinku znalazłem mojego starego, ale no bardzo ciężko znaleźć innego oceanika na czterocyfrowym I D, ale jak się to uda, jeśli się to uda, to się też pokażę na odcinku, to takie małe zapowiedzi, małe ogłoszenia. Ja zarabiam dalej w ogóle, gdzie jest ten cel? On jest, a tutaj koło tego stadionu jakby. W ogóle ta praca była nieaktywna, pamiętam, że było... Hmm. Znaczy, hmm. Biorąc za punkt odniesienia, kiedy to było, kiedy było jako, dla, jako testowane. Wtedy co była taka wpadka na odcinku, że chciałem wsiąść i się nie dało, to było wtedy testowane, to było parę miesięcy temu chyba. Hmm. Nie wiem, powiedzcie mi, bo nie pamiętam, mówiąc szczerze, ile to było nieaktywne, dwa lata? Rok? Czy półtora? Nie wiem. No, jak ktoś wie, to niech powie dokładnie, bo ja dokładnie teraz nie wiem. Coś mi się wydaje, że coś koło półtora roku było nieaktywne, ale nie jestem do końca pewien. No i miałem powiedzieć, no dostaje się teraz ciągle dwieście trzydzieści trzy euro za, za każdy kurs, jakby za każdy kurs, znaczy... O to dostałem trzysta dwa, to jest dziwne, bo mm, tu jest trzysta dwa, to było... A to premia jest, bo ostatnio, ostatnio dostawałem cały czas dwieście trzydzieści trzy, chwila. Tu piszę dwieście trzydzieści trzy, dostałem trzysta dwa. Mm. Dobra, y, chyba się dostaje więcej, bo chyba... Mm, może to zależy od odległości, bo teraz... Y, mamy mindfuck, bo też ostatnio jak pracowałem, to cały czas tak parę dni temu dostawałem dwieście trzydzieści trzy. Teraz może coś powiększyli, albo coś się... Nie wiem, może jakoś premia za odległość, ale zobaczymy jak będzie. Dobra, ja wracam do zarabiania, ja nie będę was tu męczył pieprzeniem od rzeczy. Tutaj przy okazji pozdrowienia z odcinka dla Grabiego, trzeba mu oczywiście napisać.
No, pytał się co tam, więc się załapał na odcinek, więc oczywiście pozdro, pozdrowienia dla Garabiego, który się właśnie załapał. Jeszcze, jeszcze chcę powiedzieć, bo zapomniałem wpłacić na początku, ale to nic, że nie wpłaciłem kasy, po prostu sobie potem odejmiemy sumę, którą będę miał od sumy, którą tam miałem wcześniej, no i wyjdzie to, ile zarobiłem, więc spoko. Tak, Grzybo pozdrowił YouTube'owy świrów, Wilka, Ahmeda, to jest Stacha. Oto pozdrowienia dla, y, dla Wilka, dla Ahmeda, y, dla Torpeda i dla Stacha z lasu. No i dla wszystkich YouTube'owych świrów. Dobra, jedziemy dalej. Chyba kolejny się załapuje na odcinek. Dawno nie było takiej chyba inicjatywy, ale teraz jest. Czekajcie, coś, chwilę, muszę coś zobaczyć, chwileczkę. Dobra, leci, bo czasami mi się nie załapie ten klawisz. No, Buffalo zniknęło. Dobra, zaraz mu napiszę. Jego też oczywiście pozdrowimy z odcinka klasycznie, tradycyjnie. Oczywiście pozdrowienia dla Dawaj Dyszkę. Dla niego też pozdrowienia z odcinka. Dawno nie było takiej inicjatywy, więc w końcu musi być. I tak, no tutaj mam teraz akurat tyle kasy. Jeszcze dostałem tam premkę godzinną, ale to nic, to się tam podejmuje. Tak jak mówiłem, to się wszystko podejmuje, no tak, dyszka odcinek mam akurat. To się podejmuje wszystko i potem wyjdzie, ile zarobiłem, więc nie jest to żaden problem, żeby policzyć. No trochę matematyki jak się zna, to się policzy, ile z- zarobiłem. W sumie nawet matematyki na poziomie podstawówki. Odejmowanie. Dobra, lecimy dalej. No i swoją drogą jestem y, właśnie śledzony chyba. No tutaj kolega Grabi, pozdro Grabi, wiem, że jedzie za mną od jakichś dziesięciu minut. Tak więc już jesteśmy, no jest godzina teraz akurat, y, jest dwudziesta druga dwadzieścia jeden. Już jadę, jadę z kolejnym jakby transportem. W ogóle ciekawe, ciekawe czy do końca odcinka będzie mnie tak śledził. Pozdro Grabi, wiem, że śledzisz mnie. W ogóle ciekawostka w tej cysternie, ale to chyba każdy zna, te lusterka są jakieś takie pobugowane, że z tej strony jak się patrzy, to jest tylko, są te jakby ramki te do lusterek, a tutaj są lustra normalnie, wsteczne, no. Lusterka wsteczne. A z tej strony są same te trzymadła. No, to Grabiemu się chyba nudzi, że nie, <laughs> nie ma nic ciekawszego do roboty niż śledzenie jakiegoś gościa, co jedzie cysterną. Patrzcie, nie załapie się, nie załapie się, a nie załapałem się. Dobra, dobra, no to jedzie dalej. <laughs> Chłop tu ich śledzi. Okej, jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłem, zauważyłem, że bo kiedyś było coś takiego, że przy każdym wypadku albo nawet e, przy najmniejszym takim, no, znaczy trochę większym, takim jak na przykład teraz podskoku, spadały procenty, a teraz nie ma czegoś takiego. A poza tym zauważyłem, że cały czas dostaję te trzysta euro ponad, więc to jest chyba zmienione. W ogóle jak Garabi się teraz dosiadł do mnie. Pewnie aw, awczy chłop.
I tak jak mówię, no te, zauważyłem taką, taką małą zmianę jakby, że nie spadają procenty, nawet jak się w coś uderzy. Bo już parę razy, no zdarzyło się parę razy mi w coś uderzyć, no i nawet jednego procenta nie spadło. A wcześniej było to nagminne, więc to jest według mnie jakaś poprawa, no ale życie niestety dalej spada. No to jest chyba błąd, że to jest jedyny pojazd, w którym życie tak spada. No, nawet jak spadnie do, do zera, to się nie umrze, więc tyle dobrego chociaż. Jak widzę, to jeszcze parę kursów, parę kursów mi zostało, jest no za dwadzieścia jedenaście, więc trochę się jeszcze tego zrobi. No kasę mamy jak widać, trzeba będzie potem odliczyć to, co miałem, tą premkę godzinną i się zobaczy, ile zarobiłem. No odcinek będzie taki trochę, no test zarobków plus takie, no gadanie, gadanina. Zapowiedzi, no tutaj wypadek był mały. No więc cóż, no kontynuujmy. Tak więc wracamy na chwilę, wracamy, pokażę wam teraz miejsce, gdzie jest podkowa. Mm, teraz akurat widzę, że jej nie ma, ale zazwyczaj gdzieś w tym miejscu jest podkowa. Tak, pod, znaczy podkowa jest tutaj dokładnie koło tego, koło tej platformy, no tak jak widać teraz jej akurat nie ma, ale tutaj ma podpowiedź, jak ktoś zbiera podkowy, to tutaj się respi podkowa w okolicy. O, jest, pod, jednak jest. Choć Agravion też pewnie nie ma. Idzie. Dobra, jednak idziemy. Mm. Trochę mi się pomyliło, tu jest jedna podkowa, no jak zbiera podkowy, no to podpowiedź. O, akurat nie miałem tej jeszcze. Ma podpowiedź, gdzie jest podkowa. Ok, więc no ja tu zaraz będę kończył, teraz jeszcze małe cięcie, o teraz mi się chyba... Weź do punktu dystrybucji? O, teraz załapało. No nie pokazało mi celu, a teraz koło F C jest daleko trochę. Dobra, ale tak jak, jak ktoś nie ma, no to jak robi w ogóle chyba awczy, to nie zebrał, ale trudno. No jak ktoś nie ma, jak ktoś zbiera podkowy, no to tu jest podpowiedź. Tak więc my się będziemy chyba już w podsumowaniu. Ok, przy okazji pozdrowienia dla tutaj dla Kuby G T H D, który chciał się, y, chciałbym, żebym go podwiózł i jakimś cudem skoczył na tą ciężarówkę. Czy napisać? Oczywiście tradycyjnie. No lepiej będzie chyba tu przyjechać, nie, czekajcie, jednak tam. Ile wyciągnąłem, no... Y, no nie wiem, nie liczyłem jeszcze, no. <laughs> No Kuba chyba nie jest moim widzem, bo tutaj trochę nie ogarnia. No, no, to więc już nie będę robił cięć, to już ostatni kurs jest, o to jednak tutaj, wydawało mi się, że to jest tam wyżej. No to jest ostatni, więc zaraz, przy-, zaraz sobie podsumujemy, tylko jeszcze policzę. Więc trzeba będzie odjąć to, co miałem premkę, teraz mam osiem, będzie pewnie osiem, no osiem, czterysta dwa, więc, więc czekacie chwilę, ja tutaj zaparkuję i po-, policzę.
Ok, mam już wynik, zrobiłem dokładnie, moi drodzy, dokładnie dwa tysiące trzysta czterdzieści cztery, dokładnie dwa tysiące trzysta, no dwa przecinek trzy ka zrobiłem dokładnie, no nie wiem, czy to jest dobry wynik, no ja tu nie awczyłem, nic nie robiłem, jeździłem tak normalnie, zrobiłem dwa przecinek trzy ka przez jedną godzinę, no moja ocena tej pracy, no praca dobra dla graczy początkujących, takich średnio zaawansowanych może nawet, no jak nie masz L dwa, nie masz czegoś innego, no bo po prostu tak na wyluzowanie, jak nie ma co robić, no to praca nawet spoko. No fajnie, że tak zrobili, no praca tak dla nowszych graczy całkiem spoko. No ja wam tu zaraz napiszę, ile zrobiłem, więc oczywiście ja was żegnam teraz, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam was we, we trójkę, tutaj razem z chłopami, którzy się załapali na odcinek, więc oczywiście dziękuję za oglądanie, do następnego, cześć!